Siemanko widzowie, dzisiaj znowu gramy Jugosławią, którą wczoraj się nic nie zmieniło od wczoraj. I polecam sprawdzić po części odcinki. I dzisiaj mam zamiar, nie wiem co jeszcze zrobić, ale na pewno idę dalej w Bałkany. Nie idę już na Bangę, nie idę w Polskę, nie idę w Niemcy, no i w Włochy, bo mają wojnę z Niemcami, Polską, Szwajcarią. Zobaczcie, co się stało, tutaj stało, dla, jak zobaczycie wcześniejszy odcinek, bo głównie moja zasługa jest to, że Polska, Germania i Niemcy mają ze mną sojusz, to nie chciałem, żeby moi sojusznicy upadli, więc trochę im pomogłem handlem z innymi państwami. Więc dlatego oni o te państwa wygrywają, a nie przegrywają. Ale mam nadzieję, to nie będzie jak na... No Niemcy nie będą mieli jak na czasów drugiej wojny światowej, że pff, najpierw wygrywali, potem się lawina pojechała, rozjechała, Niemcy to zostały rozjechane. Mam nadzieję, że wtedy się teraz tak nie stanie tak samo jak wtedy. Zresztą Hitler, Jugend. Mam nadzieję, że się nie stanie, ale jeżeli się stanie, to nie na to już nie no. Nie na to już nie no. Bo mnie tam życie y, państwa mnie nie obchodzi. A po co? Najgorszy moment to, że stracisz jednego, jedne, drugiego liczącego się sojusznika. Bo dwóch sojuszników i oba się liczą w miarę. Na arenie międzynarodowej. E, ale oni się nie za bardzo liczą. O boj. Grecja ma wojnę z Włochami i ze mną. To Grecja wykończy. Przecież ani jeden by nie wygrała. A jeszcze teraz dokładkę mamy nie w wojnie, co jest pewną przegraną. Więc my sobie tam wyjedziemy na te do.
Nie. Jak ja zobaczyłem tę armię, to po prostu nie mogę wytrzymać. trzydzieści tysięcy. O, masz, masz, uderzymy cię, uderzymy cię, wytrzymasz to, Janusz, masz tu armię, oto moja cała armia. No i że ona jest wielkości ziarenka piasku, ale oto moja, Januszu, armia, jeżeli nie podoba ci się armia, to ci mogę ją nakopać do dupy. Ja jestem potężna Grecja. Chodzi, że czasy mojej dawnej pięknej światłości minęły. A, polskiej światłości. Czasy Tusk ci się zaczęły właśnie na nowo. No w sumie te Grecji choć tereny biorę, to sobie je poplądruję. Macie plądrować i wywozić do głąb Jugosławiańskiego Związku. Ateny! Atena! Kiedy kopiemy do dupy im? A nie wiem! Nie mamy armii. A, to mamy gdzieś. Nie nakopię im do dupy sam. Zeus nie wytrzymie. Ej. To Japończycy z kim? Turacy. A Turasy. Jeszcze mają wojnę z tyloma państwami. Jezu, po co wam wojna z tymi Japończycy? Japońce wariatki, po co wam z nimi wojna? I jeszcze Japończycy mi prze- sprzątną tereny przed nosem. Kurczę blade, no. No, no, nie no, nie, ja tak nie wytrzymam. No, żeby mi tura. Okej, tak. Ja, Japońcy to, co, zabrali tereny sprzed nosa. O nie, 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 nie będą mi tak kraść. Te tereny będą moje. Wypowiem wam otwartą wojnę. Turasy. To są turasy, durasy, mają kartofle, zamiast mózgu w głowie mają kartofle. Kartofle, kartofle. O, oczywiście ja w ogóle narodu tureckiego nie obrażam, bardzo mądry. No nie żartujmy, no mądry był kilka lat temu.
Dokładnie kilka lat, set lat temu było głupie Imperium Osmańskie. Bo, bo, bo Turcja się nie liczy. Turcja to nie Imperium Osmańskie. Nie są aż tak głupi jak Imperium Osmańskie. Bo jasno ciasno oni brali udział w pierwszej wojnie światowej. Po jacą ciacą. Przecież Niemcy przecież już przeżynali, a oni... Hej Niemcy, pobawimy się z wami. Dzień dobry, Kaiser. Dzień dobry, dzień dobry. My chętnie do was się dołączymy, wiecie. Bo ja tak lubię być po stronie przegrywa, który kopie innego przegrywa, żeby się dowartościować, a król ich kopie po dupie, czyli Amerykę. Czy Turcy właśnie przeżywają na każdym z... Oni mają tyle wojen, że aż głowa mała, bo patrzcie. Moja się wojna nie liczy, ale, ale Iran i Japonia na ich miała ochotę im tak do tyłka, i to naprawdę chcę powiedzieć tyłka, chciał, miał ochotę im nakopać, że Japonia nawet poleci, popłynęła kilkaset tysięcy innych dziadów pierdzenia kilometrów. Austria. Żeby im do tego tyłka Turasom nakopać. Ciekawe, co ci Turasi zrobili. Może zabili wodza Japonii, a Japończycy zechcieli przez to zabić wodza yy, yy, zabić, zabić wodza tej Turcji. X D, to, to, to naprawdę dziwne. A ja tutaj Polakom, nie pytajcie się, o co robię, bo, bo wiecie się, jak pójdziecie do... Daję im większą niż teren tereny, bo to są trochę słabi, no. To, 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 to nie wiem, to też trochę by trzeba było terenów. No bo trochę, no słabi, no. Bo, bo to, to są słabi, być patrzcie, no, dziewiąte i siódme miejsce na świecie. Kto to widział? Kto to widział? Przecież cała Europa ma dziś Ros niemiecko, jugosławsko-polska. Więc jakaś Białoruś tutaj nie może być, bo to, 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 to mi niszczy to mi plan, to plan mi to zniszczy. Postanowię, postanowię dać Polsce Białoruś. Białoruś to, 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 to są odwieczne tereny Polski. Polacy, co, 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 co?
Hmm. Polacy, może wy powiecie wojnę tym Ukraińcom, a czy Białorusinom, wiecie, no. Tak dla was to będzie dobre, dla mnie też, bo ja się pozbiję. Czego? Czego chce ode mnie Ukraina? Znaczy jedna Białoruś czy inne. Dzikie węże z trukiem drugiej podoby. Czego wy ode mnie chcecie? Ja tylko chcę, żeby wam Polska do tyłka nakopała, a nie, że wy mi do tyłka kopiecie. <coughs> Nie wiem. Czego wy ode mnie chcecie? Polska ma z wami walczyć, a nie ja. Proszę się ode mnie obronić. Czego chce ten, ten, ten Cypr, to nawet spoko tam wyślę swoją na Cypr potężną armię. Tak naprawdę armię wielkości kartofla. W tej grze to akurat armia wielkości kartofla. Dobra, widzę, że Polakom jednak trzeba pomóc, bo się w końcu na twarz wywalą. Bo to proszę bardzo. Bo ja ogromna armia, ona powiedzmy, że jest ogromna. Dam wam te tereny pod jednym warunkiem. Nakupiecie mi do dupy. Jak nie nakopiecie. Więc macie... Yy, Przewalone. Przewalone to mało powiedziane. Co to za jakieś dzikie węże. Ten, kto wie, o co chodzi, jest kumaty, a ten, kto nie wie, nie jest kumaty. Dzikie węże. Wiesz, gdzie? Każdy chłopak wie, o co chodzi. Bo nie każdy, bo dzieci też są tutaj. Bo jeżeli tu dzieci nie ma, to ciekawe. Bo teraz mam Cypr. To jest jedno wielkie... To wielka, jedna wielka wyspiarska baza wojskowa, no bo... Yy. Może ja Maltę zajmę. No to piszę W L E T A. Ty, Malta! Dawaj mi waletę, bo waleta mi się przyda. Dzikie węże dali mi waletę. No, wreszcie Polacy zaczynają z Białorusinami wygrywać. Pociul mi wojnę z Danią. Pociul wam wojnę. Kurczę. Oni zakończyli wojnę z tymi wszystkimi państwami. Francja. O Boże, oni. O Boże, Hiszpania ma teraz Imperium Hiszpanii. Oh boy. Oh boy. Oh boy. Oh boy. Oh boy.
Białoruś. Oj, Białoruś przegrywa. I to srogo przegrywa. O Boże, zaakceptuj. Mata. O Boże, jaka teraz Polska silna. Ty. What? Estonia, coś ci się nie pomyliło? Dawaj tereny. Ło, teraz to pięknie, patrzcie. Jeszcze Polaczkom. Ha, tereny mam. Polaczki. Patrzcie, patrzcie, tereny łatwe, bardzo proste. Łobodobo, Jezu, jakie piękne państwo, Polska. Jaka piękna Polska. Dlaczego ta Polska wygląda jak Rzeczpospolita Obojga Narodów? Niemcy są niby ósmi. A co tu robi Holandia i Belgia? Belgia spróbuje wysłać ultimatum o wydanie tych terenów. Bo im się historycznie Niemcom należy, bo rzymski, ta część rzymska, germańska, to ona to miała. To to się Niemcom należy. Historycznie. I prawie. No mi się nie chce z wami bić. Więc jadę na Luksemburg. I dam go Niemcom. To podniesie ich przemysł o łączne łączne dziesięć, a nie, sto pięć tysięcy ekonomii. No właśnie, jaką piękną, a jakie Niemcy, patrzcie, no. Tylko brakuje tych całej Francji. No, no i że mają Belgię. I Szwajcarię, która jest zaskakująco silna jak na Szwajcarię. I duża. Jak na Szwajcarię. Szwajcaria. Yy, dlaczego tu z soi jakiś jest stolica, jak powinno być w Szucha? Jezu Chryste. Ten świat się zmienia, o kurczę. Yy, już za długi odcinek. Kończymy, bo mi się kończy pamięć. Wiecie, ja to widzę na telefonie, ale wy nie. Bo to się automatycznie usuwa. Wy tego nie widzicie, a ja widzę. I mi się pamięć kończy, więc do widzenia. Eluwina. Elo, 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 elo. Elwina.